A po co mi ta matma?
Czworokąt A B C D, w którym B C jest równe cztery i C D jest równe pięć, jest opisany na okręgu. Opisany na. Czyli jest sobie okrąg. Dobra, przekątna A C tego czworokąta tworzy z bokiem B C kąt o mierze sześćdziesięciu stopni. Natomiast z bokiem A B kąt ostry. Yy, przekątna C. Dobra, no chyba trzeba to jakoś tak narysować randomowo, a potem się będziemy zastanawiać. Dobra, ważne, że to nie jest chyba żaden jakiś specyficzny, fajny, tak? Czworokąt jest opisany. Nie, opisany na okręgu, dobrze. Czworokąt jest opisany. To naj, najczęstszy błąd czasami w tych zadaniach to, że jakby nie to, co trzeba, się rysuje. No załóżmy, że to by jakoś tak wyglądało. Dobra. No najwyżej będziemy coś tam zmieniać. A, B, C, D. No ciężko powiedzieć od razu, co gdzie jest. E, no dobra, B, C. B C jest cztery. C D jest pięć. Przekątna A C. Oczywiście te kąty się w ogóle nie będą <laughs> zgadzać na tym rysunku. No oczywiście, że nie. Dobra, ta przekątna A C tworzy z bokiem B C sześćdziesiąt. No to to jakoś wygląda jeszcze. Czyli tu jest sześćdziesiąt stopni. Dobra. Natomiast ta sama przekątna z bokiem A B, kąt ostry. A gdzie ja tu przeczytałem jakiś kąt prosty? Może źle przeczytałem na początku. Czy to jest jakiś kąt alfa? Tak? Przekątna A C z A B. Czyli wiemy, że sinus alfy jest jedna czwarta. No dobra. I co mamy policzyć? Oblicz obwód czworokąta. Obwód czworokąta. No dobra, to stwierdzenia sinusów na pewno byśmy byli w stanie promień tutaj ogarnąć tego. Yy, nie, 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 nie. Stwierdzenia sinusów nie, bo to nie ten okrąg. No to okrąg wpisany. No ale stwierdzenia sinusów możemy ten bok ogarnąć przecież. Zróbmy, że to jest x. No już było twierdzenie sinusów na tej maturze w dowodzie. Czyli z twierdzenia sinusów wynika, że tak na trójkąt, na trójkąt A B C. Wynika, że czwórka do sinusa alfy ma się tak jak x do sinusa sześćdziesięciu stopni. A, tylko sinus alfy znamy. <laughs> Dobra, czyli cztery przez jedną czwartą to jest x przez sinus sześćdziesięciu to będzie pierwiastek z trzech przez dwa. No to z proporcji x to będzie to razy to, cztery razy pierwiastek z trzech przez dwa podzielić przez jedną czwartą, czyli tam pomnożyć. Dobra, czyli tak, to będzie cyk, cyk, to będzie dwa, jeden. Czyli mamy dwa pierwiastki z trzech razy cztery, osiem pierwiastków z trzech. No dobra.
Czyli x jest równy osiem pierwiastków z trzech. Czyli już mamy jeden bok. Mamy jeden bok, teraz trzy, drugi trzeba opanować. Drugi trzeba opanować. Okej. No i teraz jak to z tym drugim tutaj sobie poradzić? A no to przecież suma, no przecież jest, okrąg jest wpisany w czworokąt. Czyli no tak, okrąg w <laughs> czworokącie, już tak w skrócie, tak, z tego twierdzenia. Z twierdzenia o okręgu w czworokącie wynika, że suma boków naprzeciwko jest sobie równa, czyli to strasznie proste zadanie. To jest proste. To jest naprawdę proste zadanie. Tutaj to, to, to ten. No, no to tak, czyli wiemy, że w takim razie pięć dodać osiem pierwiastków z trzech ma się tak samo jak cztery dodać y. A, to w ogóle, bo my nie mamy liczyć boków, my mamy policzyć obwód. No to nie musimy tego y liczyć, no. No to obwód, no bo, no bo to jest... No ta para daje tyle samo w sumie co ta, no to mamy dwie pary do dodania, no to nawet tego nie trzeba liczyć. Czyli obwód yy, tego czworokąta A, B, C, D to będzie dwa razy pięć dodać osiem pierwiastków z trzech, czyli dziesięć dodać szesnaście pierwiastków z trzech, czy jakieś jednostki nie było.